Odpowiadać, no.
Nawiązane normalne relacje biznesowe.
Dziękuję bardzo. Czas nas goni.
Jeżeli ich nie będzie, to nie będzie porządku.
Dziękuję bardzo za wizytę w studiu. My teraz zmieniamy temat. pierwszego maja dwa tysiące szesnastego roku zmienią się zasady kupowania ziemi przez obcokrajowców. Zgodnie z unijnymi przepisami będą oni mogli kupować grunty w nieograniczony sposób.
Za dwa lata obcokrajowcy będą mogli kupować w Polsce ziemię bez specjalnego zezwolenia, zarówno prywatną, jak i państwową. W samej tylko Agencji Nieruchomości Rolnych jest jeszcze około półtora miliona hektarów.
Swoją ziemię chronią Niemcy, Francuzi i moim marzeniem jest, aby obowiązywała nas zasada wzajemności. Podejrzewam, że takie rozwiązania, o których my mówimy, są także w innych krajach europejskich, te, które wstąpiły do Unii, a na pewno są w krajach starej Unii.
U nas Agencja Nieruchomości Rolnych ma prowadzić rejestr wszystkich gruntów i organizować przetargi. Do zakupu państwowej ziemi jako pierwsi mieliby prawo rolnicy, którzy od co najmniej pięciu lat mieszkają w danej gminie lub sąsiedniej, w której znajduje się ziemia. Nabywcy gruntów musieliby też ujawnić źródło finansowania i wykazać, że nie są osobami podstawionymi. Podobna kontrola w obrocie ziemią obowiązuje we Francji. Tam Safer, odpowiednik naszej Agencji Nieruchomości Rolnych, kupuje i sprzedaje grunty, a specjalne komisje dopuszczają rolników do obrotu ziemią.
Model francuski, który my cały czas promujemy, jest modelem do przyjęcia, ale on musi być modelem polskim i musi być to, że obrót ziemią nie może być zakazany dla Unii Europejskiej, natomiast mają być priorytety, że to będą rolnicy lokalni.
Zarówno lewa, jak i prawa strona sceny politycznej przyznaje, że problem nadmiernej sprzedaży obcokrajowcom istnieje i trzeba go jak najszybciej rozwiązać.
Może w tej kadencji Sejmu uda nam się wspólnie wypracować dobry projekt, który spowoduje, że do dwa tysiące szesnastego roku ziemia, która jest w zasobach Agencji Nieruchomości Rolnych, czytaj Skarbu Państwa, trafi do prawdziwych polskich rolników.
Najwięcej ziemi kupują Holendrzy, Francuzi i Niemcy. Interesują się głównie gruntami rolnymi i leśnymi na zachodzie kraju. W zeszłym roku wydano pozwolenia na kupno blisko siedmiuset tysięcy hektarów. Wielkość ziemi sprzedanej przez tak zwane słupy jest trudna do oszacowania.
Co zmieni się po pierwszego maja dwa tysiące szesnastego roku i czy w ogóle coś się zmieni? O tym kolejni goście programu Tydzień. Witam serdecznie. Stanisław Kalemba, poseł P S L.
Dzień dobry Państwu.
Krzysztof Jurgiel, poseł Prawa i Sprawiedliwości.
Dzień dobry.
Panowie, Bułgaria na przykład przedłużyła termin sprzedaży gruntów obcokrajowcom o kilka lat. Polacy teoretycznie w Niemczech mogą kupować grunty i kupują na przykład w N R D, ale czy we wszystkich landach? Jak tam wygląda sytuacja?
Przede wszystkim jest inna sytuacja.
W tej części zachodnich Niemiec. Tam są typowo gospodarstwa rodzinne i tam jest zapobieganie spekulacji, jest ukierunkowanie, te zajmują się instytucje, do kogo ta ziemia ma trafić, oczywiście.
I domyślam się, że tam trudniej kupić Polakowi ziemię.
Natomiast landy wschodnie to są większe gospodarstwa, tam nastąpiła reprywatyzacja, ale też są i spółdzielnie duże gospodarstwa i tam raczej ta struktura jest utrzymana, natomiast jest zapobieganie spekulacji. Podstawowe te propozycje, które w projekcie między innymi przez nas zgłoszonych przez klub P S L u pierwszego lipca bieżącego roku, to jest tworzenie właściwej struktury gospodarstw, prawda? Drugie, zapobieganie nadmiernej koncentracji, co w ogóle w doktrynie unijnej jest, ale też prowadzenie przez tych gospodarstw przez rolników o wysokich kwalifikacjach i zapobieganie spekulacjom. I przewidujemy w tym projekcie właśnie poselskim utworzenie rejestru gruntów, bo jak mamy to kontrolować, to trzeba wiedzieć, do kogo ta działka należy.
To trzeba wiedzieć, co je. A jak tak naprawdę...
I tu jeszcze tylko jedną rzecz podkreślę, że chodzi nam o to, żeby przede wszystkim grunty, zarówno z części obrotu prywatnego, tam gdzie no, nie ma następców, nie idzie to na gospodarstwa rodzinne, żeby to poszło na powiększanie gospodarstw rodzinnych i nie przewiduje się większej ingerencji w obrocie dla dzieci, dla rodziny i tak dalej. Natomiast yy, dobrze,
Panie pośle, porozmawiajmy teraz o projekcie Prawa i Sprawiedliwości.
Znaczy ja może powiem o Niemczech i o Francji. Tam wbrew pozorom organem decydującym jest starosta, czyli na wzór naszego starosty, który ma, wydaje decyzję, zezwolenie i on y, pilnuje w imieniu rządu ograniczeń, które występują w obrocie ziemią i taki system powinien być też u nas generalnie wprowadzony. Natomiast jeśli chodzi o projekt Prawa i Sprawiedliwości, to my w związku z tym występowaniem słupów i niekontrolowanym obrotem ziemią, który nie wynika tylko z ułomnego prawa, też ze niewłaściwego działania organów skarbowych, ale też i organów bezpieczeństwa państwa, wprowadziliśmy propozycję rok temu, która niestety leży w Sejmie, że nabywcą nieruchomości może być rolnik, tylko rolnik indywidualny, posiadający odpowiednie kompetencje opisane w ustawie i agencja może dokonać prawa pierwokupu, natomiast czynności prawne, które przenoszące nieruchomości nieważne, powodują, że sąd wydaje decyzję czy wyrok o odkupie nieruchomości.
Panowie, są tak naprawdę trzy projekty, tylko dlaczego to tak wszystko długo trwa? Czy zdążymy, zdążymy przed tym pierwszym maja?
bo to jest bardzo trudna, to jest bardzo trudna materia. Przypomnę, że ostatnia regulacja, nad którą pracowałem solidnie, to był jedenastego września dwa tysiące jedenastego rok i tutaj bardzo dużo ziemi przepłynęło w ramach przetargów ograniczonych. Przykład to jest zachodniopomorskie. Natomiast teraz są trzy projekty.
I ja będę proponował przy procedowaniu, żeby te trzy projekty wpłynęły do Komisji Nadzwyczajnej. My już nie mamy czasu i uważam, że jest dobra wola w tych zasadniczych
Nie ma, nie ma.
Ale panowie, czy to nie są takie pomysły trochę
sprawach. I,
Ja, ja,
ograniczające, no nie wiem, zaprzeczające traktatowi akcesyjnemu?
no
Bo tak naprawdę...
to znaczy, to znaczy ja powiem, panie redaktorze, tak, że przy wejściu do Unii Europejskiej zapis w naszym przystąpieniu jest tego typu, że mówi się, że po wejściu do Unii Europejskiej nie mogą być pogorszone warunki zbywania nieruchomości na rzecz cudzoziemców czy obywateli Unii Europejskiej.
właśnie, że
Ta ustawa, która była przyjęta w pośpiechu, ona rzeczywiście jest ustawą ułomną, wymaga uregulowania, ale tutaj nie ma zgody politycznej w parlamencie, żeby ten projekt przyjąć. Myślę tutaj o koalicji rządowej, bo mająca większość koalicja może wszystko uchwalić, ale tutaj ja widzę, że rząd nie przedstawia projektu, posłowie Prawa i Sprawiedliwości, Polskiego Stronnictwa Ludowego, natomiast rząd niestety umywa ręce.
No ale miejmy nadzieję, miejmy nadzieję, że uda się przyjąć odpowiednie przepisy.
ja podam tylko, że bardzo ważne to jest pierwszeństwo dla nabywcy po sąsiedzku.
Panowie, czas ucieka.
Po drugie, jak ktoś nabędzie w ramach przetargu ograniczonego przy udziale izb rolniczych dziesięć lat musi użytkować,
Panowie posłowie,
Ale
bo jak nie, to zapłaci
czasu
wola, wola, wola
koszty.
coraz mniej, nie
rządu, panie
No,
tylko w naszym
pośle.
nie, w większości parlamentarnej.
programie. Czasu coraz mniej.
Wola rządu.
Zobaczymy, czy nowe przepisy uda się wprowadzić w życie jeszcze przed zakończeniem tej kadencji.
Tak było w dwa tysiące jedenastym roku.
Już za chwilę w naszym programie odpowiedzi na Państwa pytania. A teraz stały punkt naszego programu Państwa pytania, a odpowiada mecenas Janusz Krakowiak, którego witamy w studiu. I mamy tutaj